Lew. Dla zodiakalnych lwów rok 2013 okaże się spokojny. Sam początek roku okaże się wyjątkowo miły i obfitujący w gorące i namiętne chwile w partnerstwie. Lipcowe lwy będą promieniowały wielką energią, która zmienia na pomysły przynoszące im lepsze dochody. Najlepszymi miesiącami na inspirację i twórczość będą kwiecień oraz wrzesień. Wtedy też samotne lwy będą mogły spotkać upragnioną partnerkę lub partnera. Zima i wiosna będzie przebiegała dla Was pod koniecznością podjęcia ważnych i trudnych decyzji. Bądźcie wytrwali w swoich przekonaniach, ale zarazem ustępujcie swoim partnerom, dzięki czemu takie kompromisy zaowocują wspólnym szczęściem. Najlepszymi miesiącami na urlop będą wrzesień oraz październik. Udajcie się wtedy do jakiegoś kurortu w ciepłym kraju, a zyskacie wspaniałą opaleniznę, którą będziecie się cieszyli przez długi czas. Lwy sierpniowe będą nieco leniwe i opieszałe w działaniu. Jednak niczego na siłę nie próbujcie robić, gdyż energia dająca Wam inspirację będzie stopniowo się pojawiała jesienią i zimą. Do tego czasu delektujcie się każdym wolnym dniem od pracy i pozwólcie sobie z czystym sumieniem spędzać czas przed telewizorem, komputerem albo w kinie. Zadzwoń teraz i skorzystaj z porady doradców, dowiedz się, co jeszcze może Cię spotkać.